Hej, cześć, witajcie na kanale, jestem Daninon, zapraszam do odcinka z Robloxa. Dzisiaj znowu gramy w Grow a Garden. Będzie, ten dzisiejszy odcinek będzie mega szybki, mega krótki. Niestety, y, dlatego, że jestem w trakcie nagrywania dużego odcinka, ale wbiłem dla was, bo Grow a Garden robi przez chwilę teraz update'a. Więc wiecie, o, akurat wbiłem na Sugar Apple'a, więc poproszę, dziękuję. E, za chwilę, no ja nagrywam jeden, up- jeden film, który już zajął mi, zajmuje mi jakieś trzy dwie godziny, głównie też przez problemy z O B S-em. Ale wytrzymuję, wytrzymuję. Więc wszystko jest gituwa chyba. Ogólnie jest to i ten jeszcze fourth of July Shop, ja go kupi-, wykupiłem całego. Wiecie, takie standardowe rzeczy, które powinien, trzeba zrobić, nie? <clears throat> Mm, tak się prezentuje póki co mój, moja farma, jak widać, kolorowa. Zobaczmy. Widzę, że te sprinklery już nie działają, zobacz, niestety. Chociaż nie no, powinny działać, tylko coś, coś jest nie tak. Coś jest zdecydowanie nie tak. Nie wiem co, ale coś jest nie tak. Nie działają one kompletnie, więc trochę słabo. Pff. Jeszcze minuta do update'u. Jeszcze to będzie mega krótki film, nie wiem, sześciominutowy może. sześć, siedem, pięć. Nie wiem, nie, nie miałem w ogóle w planach robić długiego filmu, po prostu taki szybki, bo jednak... No mogę teraz otworzyć jajka, bo mam. To czemu nie? Uwaga, pierwsze jajko. Z tem... Ciebie. Nie pamiętam, aż zapomniałem, jak się nazywasz, o Boże. Nie mam... Laguje ten serwer, to dlatego, że to nie mój region, bo wbiłem na serwer mojego frienda. Głównie tych z przyczyn, dlatego, że mój serwer nie chciał się odpalić. Bo aż tyle osób gra w tą grę teraz, że serwery psuje po prostu. Dwa potrzebuję tylko, nie muszę więcej. Czy ona chciała mi ukraść peta, czy co? Nie mam pojęcia. Chyba chciała mi ukraść peta. A się spoilerowałem, co dostanę. Ja nie mogę. Nie potrzebuję cię kompletnie. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. I dostałem, o kurde. Ostryś. E, weź mi podnieść cię, Boże, nie to. Mm. Pick up. Połóż, czy ty chcesz mi coś ukraść? Tylko kurna spróbuj. Co się dzieje z tym ostrysiem? Pes... Aha, okej, event. Week one of summer. Okej, wykrywacz met- metalu. Co jest wykrywacza metalu metalowego? Nie wiem.
Co on tu wykupuje? Kości dinozaura. Siema. Ale się chłop teleportuje. Znalazł coś. Dinozaury? <clears throat> Dinozaury przychodzą do gry? Mm, mam rozumieć, że dostaniemy tego peta, a ja nie mam miejsca. Ej. Ej, bo ja nie mam miejsca na peta. Jak ja okaże się, że muszę, że nie dostanę tego peta, to będę trochę smutny. Mm, mit było. Mogło być lepiej, mogę się postarać bardziej. Sprzedałem kilka petów, to mi tam, ten, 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 co to? Nie, nie obchodzi mnie to. Yy, zobaczmy, o, mamy fajne jajko w sklepie. Prehistoric Quest, Select Recipe. O Boże, o Boże. Mm, widać, że ja nie wiem, ja po prostu wbijam do tej gry, by, by, by nagrać dla was film z update'u i nic takiego. Dostałem, widzę, że dostałem najgorsze już. A, po co ty robisz? Ciekawie. Jakbym otwierał jajka, to może bym cię wziął. Ale cię kompletnie nie potrzebuję. Mm. Boże, czuł mi się to, że caps lock włącza. Co robi Giant Ant? Ale, ale lagi są na tym serwerze, ja pierdzielę. Nie wiem, mógłbym cię zostawić, ale czym się chce. Dobra, weź, zostawię cię, no ale ja mam to gdzieś, chciałem, będę miał. Dobra, update wyglądał tak, zobaczmy. Yy, czy, zobaczmy jeszcze kilka rzeczy. Zanim wyjdę, wyjdę i skończę ten odcinek, nagrywając tamten z powrotem. Watering can, dawaj mi sprinklery. Magnifying Glass, Plant Plant Story, okej, to, to już było chyba. Wow, nic nowego w tym. Mam to gdzieś i tak wyjdę z gry. Mamy Burning Buddha, mamy Ember Lily, Beanstalka, Kakao Pep. Wróciły sta stare rośliny. Eee, wróciły stare rośliny. I wraca sam. Co się dzieje? Summer Seed Shop. O.
Ciekawe. No ale, no i Pitcher Planta nie zdobędę, bo się nie pojawi w stoku, nie? A. Dobra, widać, to było wszystko w tym odcinku. Ile to było? Zobaczmy rekordowy czas. sześć minut. E, dziękuję za oglądanie. Ja idę przygotowywać tamten film. Mam nadzieję, że się spodobało. E, wpiszcie w komentarzu, co chcieliście, co chcielibyście zobaczyć. E, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. E, By, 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 by z- zregenerować moje, moje zdrowie psychiczne po następnym odcinku, bo już go nagrywam trochę długo. E, nie chcę z tobą gadać, mam to gdzieś, co tam jest. E, I dziękuję za oglądanie i cześć.